Dzień dobry. Kilka dni temu robiłem budyń czekoladowy, a dzisiaj zrobię budyń waniliowy. Ten film będzie krótki, ponieważ niewiele jest przy tym roboty. No to biorę się do dzieła. A oto wszystkie składniki. Litr pełnotłustego mleka, mniej więcej 2 łyżki masła, 6 jajek, 6 żółtek. Starta biała czekolada do dekoracji, borówka, mandarynka, 6 łyżek mąki ziemniaczanej, 6 łyżek cukru plus torebka cukru waniliowego. Mleko podzielę sobie na dwie części. Jedną część wleję do miksera, a drugą do garnka. Dodam cukier, masło, dokładnie oddzielę białka od żółtek, tak dokładnie jak się da. Wsypię jeszcze cukier waniliowy, żółtka i całość będę podgrzewał, nie dopuszczając do tego, aby się mleko gotowało. Mieszanina się podgrzewa, a ja wszystko dokładnie wymieszam mikserem.
Początkowo na powierzchni tworzy się piana, ale ta piana zniknie samoistnie. Pozostałe mleko na chwilę włożę do kuchenki mikrofalowej, ażeby się lekko zagrzało i łatwiej połączyło z mąką kartoflaną. Dodaję mąkę ziemniaczaną. I całość zmiksuję. Od czasu do czasu mieszam i czekam, aż mleko zacznie się tak naprawdę gotować. Ale nie może wrzeć. Jeszcze raz uruchomię mikser. I będę powoli wlewał pozostałą część mleka do budyniu. Ciągle mieszając. I trzeba tak długo mieszać, aż budyń zgęstnieje. Już zaczyna gęstnieć. No proszę, jak krem. Jeszcze troszeczkę, jeszcze bardziej zgęstnieje. Gotowy budyń przelewam do pucharków. Ładnie się zrobił, jest jak krem.
Gorący budyń posypuję z wierzchu startą białą czekoladą. Czekolada pod wpływem temperatury, budyń jest gorący, roztopi się i stworzy taką fajną skorupkę na wierzchu. Coś mi poleciało na bok. Jak nierówno, to trzeba trochę potrząknąć. No i gotowe. Budyń teraz poczeka około godziny, czekolada się rozpuści, całość lekko wystygnie i udekoruję borówką i mandarynką. A póki co, jak stygnie, przygotuję sobie mandarynki. Naprawdę udało mi się kupić wspaniałe mandarynki. No, pozostanie tylko podzielić to na cząstki i będę działał dalej. Powoli zbliżam się do końca. Przestygło na tyle, że mogę już dekorować. Jeszcze tylko mandarynki i gotowe. Udekorowałem czym miałem. Teraz całość powędruje do lodówki, ale przedtem muszę zrobić czapeczki z folii. A po co ta folia? Ano po to, że deser będzie w lodówce przez kilka godzin. No i nie chcę, żeby owoce wyschły, bo w lodówce szybko wysycha błyskawicznie. Nigdy nie kupuję budyniu w torebce, bo co tu dużo ukrywać, torebkowy budyń jest ohydny, ohydny. Nie da się tego jeść, sama chemia. Wszystko wkładam do lodówy na mniej więcej 4 godziny. Na zimno jest najlepsze. Z budyniem. Mam nadzieję, że łysina mi się nie świeci. Przed kręceniem poprosiłem żonę, ażeby mnie wypacykowała pudrem. <laughs> Do zobaczenia.